Georgij Iwanowicz Gurdżijew był enigmatyczną postacią, ormiańskim filozofem, mistykiem i przywódcą duchowym, który żył w latach 1866-1949. Jego życie było pełne podróży po Azji Środkowej, Iranie, Egipcie i innych egzotycznych zakątkach świata, gdzie poszukiwał wiedzy o starożytnych tradycjach i tajemnicach ludzkiej świadomości. Gurdżijew był założycielem Instytutu Harmonijnego Rozwoju Człowieka. Jego nauczanie, często określane jako ezoteryczne, skupiało się na idei, że większość ludzi żyje w stanie snu, nieświadomych prawdziwej natury rzeczywistości i własnych możliwości. Gurdżijew proponował szereg praktyk, takich jak ruchy, ćwiczenia, a także specjalnie skomponowane muzyki, które miały pomóc uczniom obudzić się i osiągnąć pełniejszy potencjał. Zdolności paranormalne Gurdżijewa. Fakt czy fikcja? O Gurdżijewie krąży wiele legend, często dotyczących rzekomych zdolności paranormalnych. Mówi się, że potrafił przewidzieć przyszłość, uzdrawiać ludzi, a nawet materializować przedmioty. Jednakże należy podchodzić do tych opowieści z dużą ostrożnością. Brak naukowego potwierdzenia. Żadne z przypisywanych Gurdżijewowi zdolności paranormalnych nie zostało potwierdzone naukowo. Interpretacja wydarzeń. Wiele z tych opowieści może być wynikiem nadinterpretacji wydarzeń, sugestii lub po prostu chęci nadania mistycznym charakteru jego osobie. Efekt placebo. Część cudownych uzdrowień przypisywanych Gurdżijewowi może być efektem placebo, czyli wiary w skuteczność terapii. Gurdżijew sam unikał publicznego demonstrowania jakichkolwiek nadprzyrodzonych mocy, zazwyczaj podkreślał znaczenie pracy wewnętrznej i samorozwoju, a nie magicznych zdolności. Dlaczego Gurdżijew wciąż fascynuje pomimo braku naukowych dowodów na jego paranormalne zdolności? Gurdżijew pozostaje postacią niezwykle interesującą. Jego idee dotyczące natury człowieka, świadomości i rozwoju duchowego nadal inspirują wielu ludzi. Jego wpływ można odnaleźć w różnych dziedzinach, od sztuki i teatru, po psychologię i filozofię. Podsumowując, Georgij Gurdżijew był postacią złożoną i kontrowersyjną. Choć jego nauczanie i życie pełne są tajemnic, to jego dziedzictwo wciąż żyje. Jednakże należy pamiętać, że oddzielenie faktów od fikcji w jego przypadku jest niezwykle trudne. Teraz przejdziemy do dalszych nauk pana Gurdżijewa, więc czym jest wyższa wibracja w kontekście nauk Gurdżijewa? Nie jest to pojęcie fizyczne. Nie chodzi tu o wibrację w rozumieniu fizycznym, jak drgania cząsteczek. Metafora rozwoju, wibracja symbolizuje intensywność i jakość energii życiowej w człowieku. Związek ze świadomością. Im wyższa wibracja, tym większa świadomość, czyli zdolność do percepcji świata i siebie samego na coraz głębszych poziomach. Rozwój centrów energetycznych według Gurdżijewa, mnich, jogin, fakir. Koncepcja centrów energetycznych jest jednym z kluczowych elementów nauk Gurdżijewa. Według niego człowiek posiada kilka niezależnych centrów, które odpowiadają za różne aspekty jego funkcjonowania. Trzy podstawowe to centrum emocjonalne, mnich, związane z uczuciami, emocjami, wolą i instynktami. Centrum intelektualne, jogin, odpowiedzialne za myślenie, analizę, pamięć. Centrum ruchowe, fekir, powiązane z ciałem, zmysłami i koordynacją. Dlaczego rozwój tych centrów jest ważny? Gurdżijew podkreślał, że większość ludzi funkcjonuje na poziomie automatycznym, gdzie różne centra działają niezależnie od siebie, często w konflikcie. Celem rozwoju jest zharmonizowanie tych centrów, osiągnięcie ich jedności i stworzenie tak zwanego czwartego ciała świadomej, zjednoczonej całości. Jak rozwijać poszczególne centra? Centrum emocjonalne, mnich, praca z emocjami, obserwowanie i nazywanie swoich emocji, nauka ich wyrażania w zdrowy sposób, rozwój woli, przekraczanie własnych ograniczeń, podejmowanie trudnych decyzji, medytacja, ćwiczenia skupiające uwagę na odczuciach fizycznych i emocjonalnych. Centrum intelektualne, jogin, studia, czytanie, nauka nowych rzeczy, rozwijanie zdolności analitycznych, logika, ćwiczenie logicznego myślenia, rozwiązywanie problemów, medytacja, koncentracja na myślach, obserwacja ich przepływu. Centrum ruchowe, fekir, ruchy intencjonalne, specjalnie opracowane ćwiczenia, które harmonizują ciało i umysł, joga, tai chi, praktyki, które łączą ruch z oddechem i świadomością, praca fizyczna, różnego rodzaju aktywności fizyczne, które wzmacniają ciało i zwiększają energię. O co w tym wszystkim chodzi? Głównym celem jest osiągnięcie harmonii i jedności między różnymi aspektami naszej istoty. Kiedy centra pracują razem, jesteśmy bardziej świadomi, wolni i pełni energii. To pozwala nam żyć pełnią życia i realizować swój potencjał. Ważne jest podkreślić indywidualne podejście. Każdy człowiek jest inny, więc potrzeby i metody rozwoju będą się różnić. Proces długotrwały, rozwój duchowy to maraton, a nie sprint, wymaga cierpliwości i wytrwałości. Rola nauczyciela. Obecność doświadczonego nauczyciela może znacznie przyspieszyć ten proces. Podsumowanie. Koncepcja centrów energetycznych Gurdżijewa oferuje nam mapę do zrozumienia siebie. Rozwijając poszczególne centra, możemy osiągnąć większą świadomość, harmonię i spełnienie. Zbiornik energetyczny u Gurdżijewa, podstawy i praktyki. Koncepcja zbiornika energetycznego jest jednym z kluczowych elementów nauk Gurdżijewa, choć nie jest to pojęcie opisane w sposób dosłowny. Można je rozumieć jako metaforę opisującą naszą zdolność do gromadzenia i wykorzystywania energii życiowej. Czym jest zbiornik energetyczny? Wyobraźmy sobie, że każdy z nas ma w sobie pewien rodzaj zbiornika, który napełniamy energią poprzez różne czynności. Jedzenie, sen, relaks, aktywność fizyczną, ale także poprzez pracę wewnętrzną, taką jak medytacja czy samoświadomość. Ta energia napędza nasze życie, nasze myśli, uczucia i działania. Dlaczego zbiornik energetyczny jest ważny? Jakość życia. Im więcej energii mamy, tym lepiej funkcjonujemy, jesteśmy bardziej odporni na stres i mamy więcej siły do działania. Rozwój duchowy. Energia jest niezbędna do pracy nad sobą, do przekraczania własnych ograniczeń i do osiągania wyższych stanów świadomości. Zdrowie.
Niski poziom energii może prowadzić do różnych problemów zdrowotnych, zarówno fizycznych, jak i psychicznych. Jak napełniać zbiornik energetyczny? Gurdżijew proponował wiele praktyk, które miały na celu zwiększenie i efektywne wykorzystanie energii. Odżywianie. Ważne jest, aby dostarczać organizmowi odpowiednich składników odżywczych. Gurdżijew podkreślał znaczenie zbilansowanej diety i unikania przetworzonej żywności. Sen. Wystarczająca ilość snu jest niezbędna do regeneracji organizmu. Aktywność fizyczna. Ruch pomaga zwiększyć przepływ energii w ciele. Medytacja. Praktyki medytacyjne pomagają uspokoić umysł i zwiększyć świadomość energii w ciele. Ruchy intencjonalne, specjalnie opracowane ćwiczenia, które harmonizują ciało i umysł. Praca w grupie. Wzajemna obserwacja i dzielenie się doświadczeniami może zwiększyć naszą energię. Praca wewnętrzna, samoświadomość. Analiza własnych myśli i uczuć pozwala na efektywniejsze wykorzystanie energii. Ważne jest, aby pamiętać, indywidualne podejście, każdy z nas ma swoje unikalne potrzeby i preferencje. Zrównoważenie, nie należy przesadzać z żadną z tych praktyk. Znajdź równowagę między aktywnością a odpoczynkiem. Cierpliwość. Zwiększenie poziomu energii to proces długotrwały i wymagający systematycznej pracy. Podsumowanie. Zbiornik energetyczny to metafora opisująca naszą zdolność do gromadzenia i wykorzystywania energii życiowej. Poprzez odpowiednie praktyki możemy zwiększyć nasz poziom energii i poprawić jakość naszego życia. Oto kilka przykładowych praktyk, które mogą pomóc napełnić zbiornik energetyczny. Ćwiczenia fizyczne. Joga łączy ruch z oddechem i świadomością ciała, pomagając zrównoważyć energię. Tai chi, delikatne, płynne ruchy poprawiają krążenie energii i uspokajają umysł. Pływanie daje poczucie lekkości i relaksuje mięśnie. Bieganie zwiększa wydolność tlenową i poprawia nastrój. Medytacja, uważność, skupienie uwagi na chwili obecnej, na przykład na oddechu, pomaga uspokoić umysł i zwiększyć świadomość ciała. Wizualizacja, tworzenie mentalnych obrazów, na przykład miejsca pełnego spokoju, pomaga zrelaksować się i naładować energią. Odżywianie. Dieta zbilansowana, spożywanie produktów bogatych w witaminy, minerały i antyoksydanty dostarcza organizmowi niezbędnej energii. Ograniczenie przetworzonej żywności. Przetworzona żywność obciąża organizm i może prowadzić do spadku energii. Sen, regularny rytm snu, chodzenie spać i budzenie się o stałej porze pomaga regulować zegar biologiczny. Wygodne miejsce do spania, zadbaj o to, aby twoje łóżko było wygodne i sprzyjało relaksowi. Praca z emocjami, journaling, prowadzenie dziennika pomaga uporządkować myśli i uczucia. Terapia, wsparcie terapeuty może pomóc w rozwiązaniu trudnych emocji. Zamiana materii grubej w subtelną według Gurdżijewa, podróż do świadomości. Gurdżijew, mistyk i filozof, przedstawiał człowieka jako złożony system, w którym współistnieją różne poziomy materii, od najgęstszej, fizycznej, po coraz bardziej subtelne, związane z emocjami, myśleniem i świadomością. Jednym z kluczowych celów jego nauk było przekształcenie tej materii gęstej w subtelną, co miało prowadzić do rozwoju duchowego. Co to znaczy materia gruba i materia subtelna? Materia gruba to wszystko, co jest związane z naszym ciałem fizycznym, zmysłami, instynktami i automatycznymi reakcjami. Jest to poziom, na którym większość ludzi funkcjonuje, często nieświadomie. Materia subtelna to energia związana z naszymi emocjami, myśleniem, a także z bardziej subtelnymi aspektami naszej istoty, takimi jak intuicja czy świadomość. Jak przebiega proces przekształcenia? Gurdżijew podkreślał, że proces ten jest złożony i wymaga systematycznej pracy nad sobą. Oto kilka kluczowych elementów tego procesu. Świadomość. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie swoich automatycznych reakcji, myśli i emocji. Obserwacja siebie pozwala rozpoznać, które aspekty naszej osobowości są bardziej grube, a które bardziej subtelne. Energia. Gurdżijew mówił o zbiorniku energetycznym, który trzeba napełniać, aby wspierać proces transformacji. Równowaga centrów. Człowiek posiada różne centra emocjonalne, intelektualne, ruchowe, które muszą być zharmonizowane. Praca nad sobą to obejmuje szeroki zakres praktyk, takich jak medytacja, pozwala na skupienie uwagi i obserwację własnych myśli i uczuć, ruchy intencjonalne, specjalne ćwiczenia, które harmonizują ciało i umysł, praca w grupie, wzajemna obserwacja i dzielenie się doświadczeniami przyspiesza proces rozwoju. Pamiętniki. Prowadzenie dziennika pomaga w analizie własnych myśli i uczuć. Odżywianie. Gurdżijew podkreślał znaczenie odpowiedniej diety dla utrzymania wysokiej energii życiowej. Sen. Wystarczająca ilość snu jest niezbędna do regeneracji organizmu. Metamorfoza energii. Gurdżijew porównywał ten proces do alchemii, gdzie mniej szlachetne metale są przekształcane w złoto. W przypadku człowieka, materia gruba, emocje, myśli, które nas ograniczają, jest przekształcana w złoto, świadomość, wolę i energię życiową. Koncepcja wypracowania duszy w naukach Gurdżijewa jest dość złożona i wymaga głębszego zrozumienia. Gurdżijew nie używał terminu dusza w tradycyjnym religijnym znaczeniu. Dla niego człowiek był bardziej złożonym mechanizmem niż tylko ciałem i duszą. Porównywał człowieka do maszyny, która ma potencjał do rozwoju i przekształcenia. Czym jest to wypracowanie duszy? Według Gurdżijewa dusza jako potencjał. W naukach Gurdżijewa dusza to raczej potencjał człowieka, jego zdolność do świadomości, wolności i rozwoju. To nie jest coś, co już posiadamy w pełni, ale coś, co musimy wypracować. Przekształcenie materii. Gurdżijew mówił o różnych poziomach materii w człowieku, od najgęstszej, fizycznej, po coraz bardziej subtelne, związane z emocjami, myśleniem i świadomością. Wypracowanie duszy oznacza przekształcenie tej materii gęstej w subtelną, czyli zwiększenie naszej świadomości i wolności. Praca nad sobą to wymaga systematycznej pracy nad sobą, obejmującej różne aspekty życia, od diety i snu, po praktyki medytacyjne i pracę w grupie. Zjednoczenie centrów. Gurdżijew mówił o różnych centrach człowieka: emocjonalnym, intelektualnym, ruchowym.
które muszą być zharmonizowane. Przebudzenie, wypracowanie duszy to w pewnym sensie przebudzenie się z automatycznego, mechanicznego trybu życia. Dlaczego trzeba wypracować duszę, potencjał człowieka? Gurdżijew wierzył, że większość ludzi nie wykorzystuje w pełni swojego potencjału. Wolność, wypracowanie duszy prowadzi do większej wolności od automatycznych reakcji i ograniczeń. Świadomość pozwala zrozumieć siebie i świat na głębszym poziomie. Rozwój duchowy to podróż w głąb siebie, która prowadzi do odkrycia swojej prawdziwej natury. Do nauk Gurdżijewa na koniec polecam ćwiczenie do wypracowania wyższych wodorów przez oddech i można to osiągnąć przez pranayama. W jogi pranayama to zbiór ćwiczeń oddechowych, które mają na celu zwiększenie przepływu prani, energii życiowej, w organizmie. Qigong. W chińskiej medycynie tradycyjnej qigong łączy ruch, oddech i medytację. Aby harmonizować przepływ chi, energii życiowej, medytacja uważności, skupienie uwagi na oddechu jest podstawą medytacji uważności. Pozwala to zwiększyć świadomość ciała i umysłu.